Raz, piąty raz chyba.
Słuchajcie, AdamHareńczyk, kandydat na prezydenta miasta Krakowa, pojawia się tu po raz kolejny o godzinie dwunastej. Właśnie mamy tutaj zegar, który wybija godzinę naszą, godzinę zero.
Słuchajcie, za chwilę będzie hejnał mariacki, to co, yy, czym charakteryzuje się Kraków, dlatego nie będę przerywał, żeby turyści mogli usłycha- usłyszeć nasz kochany hejnał. I zaraz po tym hejnale startujemy e, i będziemy toczyć dalej naszą kampanię wyborczą i będziemy dzisiaj prezentować kolejne punkty naszego programu. Zapraszamy do stolika gniewu, gdzie można swój problem opisać, pokazać i będziemy o tych problemach mówić. Stolik gniewu, coś, czego nikt nie uwzględnia w tym mieście. Konsultacje społeczne, słuchanie. No, słuchamy teraz hejnału.
Mówić nie możesz mówić.
Robimy, kochani, chwilę przerwy.
Nie zakłócamy.
Stolik gniewu jest. Można wpisać swoje problemy. Mieszkańcy Krakowa już wpisują problemy i będziemy o nich mówić. W tym mieście nikt nie słucha prostego człowieka. Nikt. Zdobywamy władzę i mamy wszystko w nosie. I cztery pięć lat nie interesujemy się mieszkańcami. Głosem mieszkańców. Wielokrotnie występowałem na Radzie Miasta Krakowa jako gość. Kto mnie słuchał? Dwóch, trzech, pięciu radnych z czterdziestu trzech? A przedstawicieli magistratu nigdy praktycznie nie było. Bo ich to nie interesowało. Bo oni mieli ciepłe posadki i byli już po prostu ustawieni. To się po prostu musi zmienić w Krakowie. Ten bałagan, to bylejactwo, to rozdawanie pieniędzy musi się skończyć. Jestem jedynym niezależnym kandydatem w mieście Krakowie. Mam przeciwko sobie wszystko. I mainstream, i polityczny układ. A mimo to staję. No i zobaczymy, jakie będą rezultaty.
Powiedz nam coś o sobie, szczególnie o sobie coś.
Mam lat sześćdziesiąt jeden, jestem urodzonym Krakusem, urodziłem się pod Wawelem. Jeździłem na sankach spod Wawelu przez osiem lat. Ale niestety te osoby, które opróżniały kamienice, nie będę mówił, kto to jest, bo wiemy, spowodowały, że musiałem się z centrum Krakowa wyprowadzić, na obrzeża, można powiedzieć, Krakowa. Jestem absolwentem Uniwersytetu Jagiellońskiego, Alma Mater. Kończyłem ją jeszcze za P R L u, kiedy ta uczelnia była naprawdę niezależną uczelnią, kształcącą, moim zdaniem, yy, prawdziwych w tym przypadku prawników. To, co jest dzisiaj, to już nie jest ta uczelnia. Niestety to jest zlaicyzowany yy, uniwersytet, yy, który idzie, można powiedzieć, drogą, drogą tego upadku, tego upadku, co nas czeka. A my chcemy się temu przeciwstawić. Jestem działaczem, aktywistą, tradycjonalistą społecznym w Krakowie.
Działam jako prezes, prezes Stowarzyszenia Małopolski Bunt, jako koordynator krajowy Ruchu szesnastu Postulatów, jako prezes Krakowskiego Klubu Myśli Polskiej, klubu prawicowego, tak oczywiście, i jako lider ruchu, jeden z liderów ruchu Nie Oddamy Miasta, tego ruchu, który się sprzeciwia, sprzeciwia strefie czystego transportu, czyli podziale mieszkańców na tych, którzy mają i tych, którym brakuje, albo inaczej, między tymi bogatymi, a tymi biednymi.
Bezpartyjnym.
I temu się sprzeciwiamy i to jest między innymi jeden z głównych punktów naszego programu. Ale oczywiście program zawiera całą paletę problemów, które trzeba rozwiązać w Krakowie. Niestety dwadzieścia dwa lata rządów profesora Majchrowskiego to jest dwadzieścia dwa lata takiego, takiego bylejactwa, takiego, yy, powiem, filozofowania o rządzeniu. A miasto to jest przedsiębiorstwo. Tu musi być przedsiębiorca, który wie, jak funkcjonuje przedsiębiorstwo. Dlatego staję do wyborów i będziemy prowadzić tą kampanię tu, w tym miejscu, codziennie od dwunastej do czternastej do piątego kwietnia.
Tak, słuchajcie, jesteśmy tutaj na razie małą grupką zgromadzeni. Nie, nie jesteśmy w stanie być wszyscy codziennie. No niestety też mamy swoje życie, mamy swoje rodziny, a Adam, jeszcze tutaj chciałam uzupełnić tą jego wypowiedź, bo wspomniał, że jest przedsiębiorcą. Tak, Adam jest przedsiębiorcą i zna problemy polskich przedsiębiorców, bo tutaj się dąży po, do tego, aby właśnie utrudnić życie y, ludziom, którzy tak naprawdę pracują na to miasto, którzy odprowadzają podatki dla tego miasta. Preferuje się obce biznesy, preferuje się korporacje i pieniądze wtedy wypływają nie dość, że poza granice miasta, to poza granice kraju i nie ma na to naszej zgody, żeby nasze pieniądze wypływały poza, żeby przedsiębiorcom utrudniało się pracę, utrudniało się egzystowanie, doprowadzało się ich do bankructwa przez takie czy inne działanie, przez zamykanie biznesów, przez rosnące koszty. Ja przed chwileczką rozmawiałam, odwrócę teraz kamerkę tutaj na nasze krakowskie kwiaciarki. Są tutaj dwa takie punkty. Pani mi tutaj wspomniała, że wcześniej, dawniej było tutaj takich punktów dwadzieścia cztery. I ja, będąc małą dziewczynką, pamiętam, gdy wychodziłam tutaj do rynku, bo moja mama pracowała przy ulicy Świętego Jana, Często zabierała mnie ze sobą do pracy yy, i wychodziłam tutaj, to byłam oczarowana tą ilością kwiatów, oczarowana tym, co się dzieje, ilością gołębi. Tych gołębi też tu została resztka. Niestety pani mi wspomniała, że tutaj tak się utrudnia pracę polskim przedsiębiorcom, polskim kwiaciarkom, że one nawet nie mają możliwości zaparkowania czy wjechania ze swoim towarem, muszą za to jakoś srogo płacić. Dokładnie nie wiem ile, bo już o takie szczegóły nie pytałam, ale tutaj widać, jaki jest problem poważny, ponieważ mamy tutaj punkty, które są pozamykane. Niestety pozamykane. Ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć punktów zamkniętych, plus te dwa, to mamy osiem w ogóle jeszcze istniejących z dwudziestu kilku, to było dwadzieścia dwa czy dwadzieścia cztery. Do tego się doprowadza rodzimych Krakusów, przedsiębiorców, którzy pracują na to, na to miasto. Przecież to jest nasza kultura, te, te wianki, te kwiaty w ręku, gołębie, to wszystko stanowi tradycję, to jest symbol tego miasta. Nie możemy dopuszczać do tego, żeby takich ludzi dyskryminować. Oczywiście restauracje też nie mają łatwo. Na ten moment oni jeszcze mają możliwości parkowania, mają możliwości parkowania, ponieważ im jeszcze tego nie zabrano. Panią kwiaciarką zabrano, ponieważ nie mają, jak, jak oni to określili, pomieszczeń z dachem. No nie wiem, o co chodzi, bo, bo, bo te budki tutaj mają jakiś dach. To nie jest tak, że nie mają wcale dachu. Więc jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o dyskryminację, o niszczenie lokalnych biznesów na rzecz y, korporacji. My nie możemy na to pozwolić. Adam y, zna bardzo dobrze problemy tego miasta. Y, mamy bardzo dobry program wyborczy. Przypominam, że y, nasz komitet wyborczy nazywa się ZjednoczeniDlaKrakowa. AdamHareńczyk, kandydat na prezydenta miasta, niezależny, bezpartyjny. Tutaj pani przyszła i podeszła i mówi, no tak wszyscy mówią, że, że są bezpartyjni. Tak, bo, bo tu mamy różne <laughs> takie organizacje pod tytułem Bezpartyjni Samorządowcy, którzy są partią i, i wcale się nie dziwię, że ci ludzie zaczynają mieć wątpliwości, że im się tak mąci w głowach, żeby nie wiedzieli, o co chodzi. Żeby nie wiedzieli, o co chodzi. Ja tu pokażę teraz, bo Zaczęło, zaczęło się nasze wydarzenie, gra muzyka.
Ja jestem przeciwko strefie czystego czasu.
Liderem ruchu Nie Oddamy Miasta, czyli za tym, żeby mogły wjeżdżać wszystkie samochody do Krakowa, a nie pseudoekologia, bo to jest oszustwo, to jest raz. Klub Myśli Polskiej, to jest taki prawicowy klub, elita, można powiedzieć, intelektualna, bo u nas w Polsce nie ma elity. Ta elita, co jest, to jest elita. To jest druga kwestia. Małopolski Bunt to jest ta organizacja, która tu broni między innymi cał...
Przepraszam, pani to filmuje?
Ja tutaj na kamerkę daję na, na
Państwa nie.
Ale przed chwilą nas pani filmowała, proszę to wykasować.
z daleka w tle, w tle, proszę pani.
Ja sobie nie życzę.
Ena, pamiętaj, tylko mnie.
Oczywiście, oczywiście, to było z daleka, jako w tle podeszłam tutaj.
Nie, proszę to wykasować przy mnie.
Dobrze, dobrze.
Proszę to wykasować.
Ale ja to, ja nie, ja nie nagrywam, proszę pani, to nie jest zapisane.
Panią, nagrywała pani nas. Ja sobie tego nie życzę, proszę wykasować.
Rozumiem, nie mam możliwości wykasowania, proszę pani, to jest transmisja, to nie jest zapisane na dysku. Filmuję, okej.
Proszę panią, proszę to wykasować. Bo my się tak bawić nie będziemy. Jest RODO, jest ochrona danych osobowych.
Oczywiście, oczywiście.
Pan o tym, proszę to w tej chwili przy mnie wykasować.
Proszę pani, nie mam możliwości.
Proszę to wykasować. Nie wierzę, jeżeli pani ma możliwość filmować, ma pani możliwość wykasować.
To jest transmisja. To nie, proszę pani, ja nie zapisuję, to się nie zapisuje na dysku.
Nie wierzę w to.
Szczenięta albo dusze nam spętać mocniejszymi od śmierci wiązami.
Jeżeli zobaczę to gdziekolwiek, macie państwo problem. Bardzo poważny problem macie państwo.
My prawnuki trójłapych basiorów, których kości po lasach bieleją. Choć giniemy w obławach i nie dla nas są prawa, wciąż jesteśmy dla świata nadzieją. Więc pędzimy przez leśne ostępy, dzikie, dumne, zrodzone o brzasku. I jak nasi przodkowie, kiedy chwytał ich człowiek, wyrywamy swe łapy z potrzasku. Znowu chcą nam wytyczyć granice, zamkną świat czerwonymi szmatami.
Biało-czerwone flagi, proszę państwa, tu jest nasz pomnik Adama Mickiewicza.
Krwi potopić szczenięta albo duszę nam spętać mocniejszymi od śmierci wiązami.
Tutaj brakuje tych flag, te flagi się pojawiają y, tylko w tym czasie,
Będą tropić nas wilki skundlone i za naszym podawać się brać.
w tym czasie, kiedy my jesteśmy, a potem znikają.
Lecz kto został obroże, ten żyć z nami nie może, bo za wolność krwią trzeba zapłacić. I nie zasną spokojnie myśliwi, w budach będą drżeć dusze sobacze, gdy zmierzwionej cień sierści dech zatrzyma im w piersi, gdy usłyszą nasz skowyt nad lasem.
Dziękujemy za to, że jesteście tutaj z nami. Tu doszło do y, takiego nieporozumienia. Oczywiście ja nie nagrywałam celowo kogoś, tylko y, po, po, podeszłam, potem szybciutko skierowałam y, kamerę na Adama. No, y, są osoby, które mają zastrzeżenia. Y, może rzeczywiście powinnam się y, bardziej pilnować, ale tu nie było jakiegoś celowego nagrywania kogoś. Y, Dlatego słuchajcie, dla świętego spokoju ja zakończę tą transmisję. Proszę wróćcie do nas jeszcze za chwilę. Ja zaraz zacznę, za, za pół minuty zacznę nową transmisję i zapraszam serdecznie dalej.